Witajcie ponownie po tym przecięciu. U mnie to trzy sekundy. U Was to troszkę może dłużej. Ja mam fragmenty dzisiaj znalazłem, słuchajcie, ze, z profesora Stanisława Rodzińskiego. To jest mój, szkico, mój szkicownik, ja już Wam pokazywałem to kilka razy. I dla szczęśliwych posiadaczy powiem Wam nawet stronę. Już nie będę opisywał gdzie, skąd, tylko to jest strona sto sześćdziesiąt siedem. Ja pozwolę sobie przetasować te, to czytadełko tutaj na specyficznie. Nie będę czytał ciągiem, tylko, tylko podzielę i przetasuję kolejnością. Chodzi o sprawę związaną z naszymi wyborami, z tymi, do czego nas tutaj ten dziwny układ sił, jakbyśmy to mogli nawet spokojnie powiedzieć, zmusza co pewien czas. Co parę lat naganiani jesteśmy jako, jako takie małe, tępe, głupie stado do urn wyborczych. Mnie już kilkakrotnie nagoniono. Czy tym razem mnie nagonią? Nie wiem. Nie będę tutaj politycznie wam tutaj czarował, bo kiedyś opowiem. Pamiętacie, jak były te wybory i zaangażowałem się. Przyjechała osoba ode mnie, do mnie tutaj z rodziny i zrobiła tutaj taką, taką delikatną agitację i ja dałem się porwać w ten wir, że, że rzeczywiście mamy do czynienia z następną fenomenalną osobą, która ten świat uratuje, zbawi, przekształci go i tutaj wam opowiadałem, jakie to, jak to idę do wyborów. No oczywiście było jak zwykle klasyka, klasyka. Przypomina mi się takie, przypomina mi się takie, przychodzi mi do głowy, mi przychodzi taka, takie porównanie z wyścigami konnymi, nie? Mamy tam tych kilka czy kilkanaście tych, tych stworzeń czworo, czworonożnych, czworokopytnych, tych patatajów i te patataje biegną wzdłuż wyznaczonych im poszczególnych torów do mety, nie? Robią te okrążenia, krążą i tam raz pierwszy jest drugi, potem trzeci jest czwarty, czwarty jest piąty i tak się zmieniają, łapią tego pierwszego, który dobiega do mety. Ale jak wiemy, przecież tych patatajów na terenie Rzeczypospolitej, czy cokolwiek byśmy na ten, na ten nie nazwali ten kraj, to tych patatajów jest więcej, nie? Więc tych koników jest kilkaset tysięcy, może kilkanaście tysięcy żywych, sprawnych, z czego kilka tysięcy jest co najmniej tak dobrych, jak te patataje, które są na tych, na tych torach wyznaczonych. Pytanie jest, kto te patataje wyznaczył, że to są najlepsze patataje, najszybsze do zrobienia tego? No kto to zrobił? No, wybrali to ci, którzy, którzy biorą udział, którzy zarabiają na tym, który z nich wygra, na obstawianiu tych wszystkich rzeczy, nie?
I przypomina mi to sytuację dokładnie taką samą, jak to, co mnie wkręcono, że ten będzie najlepszy, ten będzie najlepszym prezydentem, czy jakimś tam innym przedstawicielem, funkcjonariuszem. Nie urzędnikiem, tylko funkcjonariuszem, bo już nawet podobno już nie ma urzędników, tylko są funkcjonariusze. Gdzie reszta? Dlaczego mamy tylko tych wskazanych, nie? Jeden będzie, jeden będzie mówił poprawnie prawicowo, drugi poprawnie lewicowo, jeszcze inny będzie mówił Bóg zapłać, czy szczęść Boże, jakieś tam inne rzeczy. I my mamy wybrać z tych wszystkich wariantów różnych, ale na poszczególnych torach jednego. I to jest nasza wolność. Po co? Tak zastanawiam się, po co? Po co im to jest potrzebny nasz wybór? A odpowiedź jest łatwa. Chcą na kogoś zwalić to, co wyjdzie potem, nie? Całą tą klęskę tego wszystkiego, tego, tego zadziałania na kogoś trzeba zrzucić. Ktoś musi być winny. My będziemy winni. My, którzy wybieramy. Bo wybraliśmy nie tego, co trzeba. Gdybyśmy wybrali innego, ale mieliśmy możliwość. Dano nam namiastkę tej wolności, przedstawioną jako piękna, wspaniała, demokratyczna wolność. I wybierzemy. Wybierzemy. Pójdziemy do wyborów tłumnie, jeden za drugim. Pamiętam, jak w dawnych latach z ambon kościelnych mówiono nawet, albo sugerowano, bo nie wolno było mówić, ale sugerowano, który koń będzie najlepszy w tych wyścigach. No i niektóre z tych koni nawet były takie bardzo narowisne, rzeczywiście, aż piana im z pysków leciała. Po czym okazało się, że co? Że jest jak zwykle. I tutaj mam fragment właśnie na temat tych wszystkich wyścigów konnych, ale to nie będzie o wyścigach, tylko to będzie takie porównanie od profesora Rodzińskiego. Książka o sztuce, a, a znalazłem fragment zupełnie taki, no widocznie o sztuce. Rzecz jednak w tym, że dramatyczne zdarzenie z wolnością stało się dla sporej części społeczeństwa zderzeniem z wolnością rozumianą jako wolność od odpowiedzialności, od obowiązku rzetelnej wiedzy, od upartego odróżniania dobra od zła. Pomylenie, pomylenie pojęć. Zupełna dysfunkcja czy jakaś aberracja. O co tu chodzi? Co się tutaj popierniczyło? Co się tutaj popsuło? Jest tutaj, mam teraz następny fragmencik.
Mówiąc o tych przypadkach, nie należy i nie wolno zapomnieć, że żyją wśród nas młodzi ludzie, znający słowo hymn, znający słowa hymnu narodowego, umiejący odszukać w bibliotekach książek i prasę z lat czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć, a nawet ci, którzy wiedzą, czym były V dwa. To będzie niezrozumiałe teraz to, co przeczytałem i nie zrozumiecie tego, jeżeli bym wam znowu nie przeczytał pół, pół strony długiego czytania, ale to dla tych, którzy, których zainteresuje ten tekst. Ale teraz jeszcze chcę tutaj, bo znowu widzicie, nie pobazgroliłem po książce, ale to nic. To pytanie można by powtórzyć teraz w Polsce, gdzie przy drogach zreklamowanych billboardów kieruje się nas, kieruje się do nas proces, się do nas proste słowa: wiara czyni cuda, bank czyni cię bogatszym. Warto uświadomić sobie, że w ciągu wieków zyskiwaliśmy jako społeczeństwo, jako naród wtedy, gdy zdążyliśmy do jedności. Przepraszam, gdy dążyliśmy do jedności. Nie wiem, czy akurat tak było, ale powiedzmy. Teraz fragment ten, który sobie tutaj tak szczególnie wy, wyciągnąłem. Dla niektórych może to być fragment obrazoburczy, ale tak tutaj jest napisane. Pyta dziennikarz osobę, która, młodą osobę, którą, którą zaczepił na ulicy, w sondzie ulicznej to była sprawa, chodzi o sondę uliczną. I to jest rok dwa tysiące pierwszy. Akurat to jest jedenastego listopada dwa tysiące pierwszego roku ta scena. Dziennikarz pyta, czy wie pani, jakie dzisiaj święto? Odpowiada młoda dziewczyna. Dzień Wyzwolenia czy coś takiego. Dziennikarz pyta, a zna pani może jakąś pieśń patriotyczną? I dziewczyna odpowiada, tak, mogę nawet zanucić. To poprosimy, mówi dziennikarz. Dziewczyna śpiewa, potwornie fałszując przy tym. I śpiewa tak. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, co nam Polska przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Cytat się kończy. Jak to? Co nam Polska przemoc wzięła? Sonduje dziennikarz. I odpowiedź tej młodej damy. No tak, przecież pan wie, jak trudna była nasza historia. Jedni Polacy walczyli, inni odbierali.
Jak trudna jest nasza historia. Jedni budują, drudzy burzą. Jedni starają się, aby podnieść ten naród z kolan, a drudzy nie dosyć, że ten naród prosto na kolana, to jeszcze prosto buzią w to błoto przed tymi kolanami. Tak to jest. Jedni budują, drudzy burzą. Dwie siły, budująca i destrukcyjna, tak jak w przyrodzie. Drzewo rośnie, przychodzi wiatr, tak jak dzisiaj halny, mocny, i przewraca, łamie gałęzie. Wszędzie jest tak samo. Urodził się jeden, przyniósł wiedzę, chciał, żeby to wszystko zmieniło się, aby ludzie nie krzywdzili się wzajemnie, to go zabili. Przyszedł drugi, znowu chciał, żeby ci ludzie poprawili relacje między sobą, to znowu go zabili. I tak dalej. Tak się to wszystko kręci. Kręci się od lat. Przyszedł pan doktor, przyniósł wiedzę. Wiedza poszła się dyndać nie ma. Nikomu to, nikomu prawie nie zależało na tym, żeby, żeby ta wiedza rozszerzyła się, żeby ją zastosować. Owszem, były próby, ale gdzie są te próby? Może moje nagrywanie jest też bez sensu, bo co to kogo obchodzi, nie? Jakiś pan doktor Kwaśniewski, jakaś wiedza o jedzeniu. Siedzi jakiś facet, pokazuje jakieś obrazy za sobą, jakąś książkę tutaj, żłopie przy tym kawę, siorbie. Jeszcze opowiada, że wojny nie będzie, bo tam niektórzy się wczoraj tam wzburzali, że trzeba brać odpowiedzialność za słowa. Piwowarczyk, bierz odpowiedzialność. Jakim prawem ty możesz tak mówić? No normalnym prawem. Albo jakim prawem ja was tam mogę obrażać, że mi to lata i powiewa? No przecież ja was nie znam. To co mam do was tryskać miłością do was wszystkich nieznanych? Część z was to są przecież roboty internetowe, nie? Które tam coś wpisują. Nie widziałem nikogo praktycznie, prawie z was, z wieloma z was nawet nie zamieniłem słowa przez telefon. To co mam was miłować, kochać miłością bez, bez opamiętania? Jesteście mi po prostu obojętni tam z tamtej strony. Mówiłem wam, że nagrywam sobie, bo, bo lubię, bo chcę. Bo może ktoś pojawi się kiedyś po tamtej stronie, wysłucha, może coś skorzysta, może coś przetransferuje, przez coś zmieni. Może wyciągnie jakiś, jakiś malutki gdzieś coś, coś mu pasuje, jakiś trybik, który do jego, do jego układanki spasuje. Po co to mówię? Nie mam zamiaru was przecież ani obrażać, ani cokolwiek. Mówię swoje zdanie, że jesteście mi praktycznie obojętni i coraz mniej, yy, nawet coraz mniej ruszają mnie wasze wpisy tam. No co ja na to poradzę? Robię się może obojętny, może mi to już jakoś tak.
Przechodzi koło nosa. Może powinienem bardziej się tu uaktywniać i udawać takiego, że jestem rzeczywiście tutaj nabuzowany, nakoksowany. No nie jestem, no nie jestem. A co do tej odpowiedzialności za te słowa, co powiedziałem, że wojny nie będzie, no bo obserwuję, szanowny panie albo pani, która tam zadała, zadałaś to pytanie, czy zadałeś to pytanie, obserwuję. Moja obserwacja polega na tym, że były, był taki, był taki krótki okres czasu, gdzie wielkie Z S S R, czyli Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, w ciągu jednej czy tam dwóch nocy rozwiązał się bez wystrzału, bez zrobienia komukolwiek krzywdy. Wszystko się rozpadło. Podczas gdy w Polsce trzeba było solidarności, rewolucji, nie wiadomo czego, a to wielkie supermocarstwo nagle było pstryk i wszystko się rozłożyło polubownie. I do tej pory próbują to scalić. Ktoś tam gdzieś próbuje, nie? To jest pierwszy taki z sygnałów. Wtedy zrozumiałem, że ktoś tym steruje, ktoś za tym wszystkim pociąga te sznureczki w taki czy inny sposób. I jeżeli jest jakiś konflikt, jest on zrobiony sztucznie po to, żeby był w tym miejscu, żeby ma określoną rolę do spełnienia, potem ten konflikt wygasa. Dlaczego dalej tak wnioskuję? Ano dlatego, że w okolicach moich rodziców budują gazociąg. Budują gazociąg wysokoprężny, który idzie tam przez te wsie wszystkie okoliczne. On idzie jakimiś takimi dziwnymi torami. Nikt nie wie skąd, dokąd idzie, ale jest gazociąg i nie będzie to gaz płynny, który idzie z nadmorza, który jest pompowany na Polskę Południową, tylko będzie inny. A gdzie mamy gaz? No gaz mamy tam, gdzie, gdzie wschód, czyli gaz pójdzie ze wschodu, nie? Czyli nikt nie budowałby, nie brałby, nie robiłby wielkiej inwestycji, jeżeli wiedziałby, że za chwilkę na tym terenie będzie, będzie zadyma wojenna. No przecież to są proste wnioski, prawda? Co więcej, mam wam więcej mówić o takich, takich dziwnych rzeczach? Proszę bardzo. Jeżeli trwa wojna w kraju obok, trwa już któryś rok z kolei, gdzie ludzie przejeżdżają przez granicę w prawo, w lewo, a równocześnie przez ten, przez ten kraj będący w stanie konfliktu wojennego pompowana jest ropa i gaz i kraj, który atakuje ten kraj, sukcesywnie płaci za tranzyt tej ropy i tego gazu do innych krajów. No to podobna sytuacja, wyobraźcie sobie sytuację, no to wiem, że to jest sprawa sztuczna, wtórna i że ten konflikt jest, bo jest do czegoś po prostu potrzebny. To są proste wnioski. Wyobraźcie sobie sytuację, że jest tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, pierwszego września, armia niemiecka wchodzi do Polski, walczą tutaj na, na śmierć, na krew, przelewa się, ludzie giną niewinni i równocześnie Polska prowadzi handel z Niemcami i wysyła pociąg, linią kolejową gdzieś tam do Francji przez Niemcy albo do Beneluxu, gdzieś tam coś wysyłają, albo używają portów niemieckich, bo handel kwitnie. Wprawdzie jest wojna, zabijają się, krew się przelewa, ale my dalej handlujemy z Niemcami. No to to jest taka sama właśnie sytuacja. Mało tego, Niemcy płacą nam jeszcze za coś, co od nas biorą, nie?
A w tym przypadku byłaby akurat, pompowalibyśmy ropę, która idzie do tych, do tych czołgów. To są rzeczy alogiczne, które jedne zaprzeczają drugich. I stąd są takie moje wnioski, że za chwilkę ten konflikt zostanie wygaszony, aż skończą na przykład budowę tego, tego, tego gazociągu, prawda? Takie mam wnioski. Więc, że powinienem ponosić odpowiedzialność za swoje słowa. To nie są moje jakieś tam gdzieś, że w głowie mi się pojawiła wizja, nie? Że jestem wizjonerem. Nie, po prostu taki wniosek sobie wyciągam. No, póki mogę jeszcze tutaj się z wami tymi wnioskami podzielić, to, to właśnie czynię. Więc mam nadzieję, że wyjaśniłem tej pani albo temu panu, który tam pod tym pseudonimem dokonał takiego wpisu, bo widziałem, że bardzo mu to na tym zależy. Więc bardzo przepraszam, jeżeli się pan czuł urażony, że jest pan dla mnie zupełnie obojętny i że mnie to po prostu rybka, pana stosunek do mnie i innych do mnie. No, no niestety, no, jest mi to obojętne. Co nie znaczy, że niektórych z was nie znam, nie szanuję, a tak jest rzeczywiście. I wiem, że niektórzy dzwonicie do mnie i bardzo wam odpowiada, jak nagrywam, forma, w której, w której uczestniczycie tego mojego nagrania, że jest okej, że nawet to siorbanie mojej kawy też wam nie przeszkadza. Z tego się bardzo cieszę. I, i na koniec pozdrawiam was wszystkich. I tym, tych, których znam, szanuję, jesteście tam po drugiej stronie, i tych, których nie znam, szanować nie muszę i którzy jesteście mi obojętni, ale serdecznie was pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.